No cześć moi drodzy, witam Was na niedzielnym odcinku. siedemdziesiąt siedem złotych wkład jak wczoraj, a zdrapki następujące. Miętowa kasa z numerkiem sześćdziesiątym trzecim, pięć zdrapek za pięć złotych i mamy kierunek kasa, owocowe osiem Lucky Day i dwie wersje kolorystyczne ekstra pensji, a taki, na taką miałem zdrapkę ochotę, sobie takie wziąłem, mamy osiemnaście czterdzieści siedem do kompletu z mega pensją z numerkiem dwudziestym trzecim, to jest zdrapka za dyszkę. Oprócz niej mamy jeszcze bajeczną kasę za dyszkę i gorączkę złota trzynaście piętnaście, a ostatnią zdrapką tak na relaks mega linię numerek dwunasty. No to co? Oby wygranych było więcej jak wczoraj, ale jest za co grać dzięki jakiejś tam, jakimś tam wygranym i Szymonowi, więc jest, jest git. Dobrze, zaczynamy. Myślę, że standardowo sobie od najtańszej zdrapki zaczniemy i ta miętowa kasa przed nami. pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt jeden mamy do znalezienia. trzydzieści dziewięć, dwanaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć. Tutaj nic, tutaj nic i tutaj niestety nic. No, zdrapka coś straciła moc niestety. Ale tak też bywa. Dobrze, no to kierunek kasa. Będzie coś z tego czy nie? dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, jedenaście i jeden. A co mamy? dwadzieścia siedem. Super. Poleci dalej czy nie? Jak myślicie? Leci. Ach, tu już nie dali. Kurczę, a już normalnie myślałem. Ale jest trzecia wygrana. Czwarta wygrana. Nie, trzecia wygrana. Dobrze. Już tutaj liczyłem miliony. <laughs> I dwa. Dobra, trzy wygrane są. Tak z początku. Mamy piątkę, mamy piątkę i tu jeszcze było po dwadzieścia pięć, pięć złotych. No i super, jest piętnaście, także kierunek kasa się tutaj elegancko zachował, że tak powiem. No to co, jak owocowe, będzie w końcu ta ósemka? No nie, na tą zdrapkę to nie ma mocnych po prostu. Okej, to jedna zadyszka, teraz niech to będzie może bajeczna kasa. O, kierunek się fajnie spisał, no to niech bajeczna idzie w ślady w takim razie.
trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i dwa. A mamy tak. piętnaście, jeden, szesnaście, trzydzieści pięć, no wiadomo, jedenaście. Co dalej? osiem, trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć. No proszę Państwa, no to, to jest aż niemożliwe. Jest wygrana. Ja cię kręcę. Nie doliczę się kasy dzisiaj. dwadzieścia dwa, jeszcze czwarta linia. Tu nic, trzydzieści siedem. Mamy drugą wygraną. Jakim cudem. Nie dzieje się naprawdę, to się nie dzieje. <laughs> Dobra, trzydzieści sześć. dwadzieścia złotych, a to mamy dychę. Moi drodzy, nie wiem, czy to nie mój rekord. Trzy dychy w tej zdrapce. Ja cię kręcę. No szok. Dobra, no to pięknie, już mamy połowę, więcej jak połowę. Ło, odzyskane. No kurde. Jak mają klasek, tak to można drapać. Dobrze, no to co w Lucky Day wydrapiemy? dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt trzy, trzynaście, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, dziewiętnaście. Tu nie wydrapaliśmy nic. Dobra, nie będę tych kontrolnych szukać. Może... O, dobra. Ale wygrana jest. To ma być tu, to ma być tu. O. Dobra, co nam zostało? Yy, gorączka złota. No, rubin, ale to niestety nie ta zdrapka. Rubin jak potrzeba, to ich nie ma. Tutaj by się moneta właśnie przydała. O, moi drodzy, pięknie. Kolejna wygrana dołączy. I pierścionek. Szkoda, że to nie czarna perła, nie? Wczoraj by się przydała. Dobra, pod monetą mamy dyszkę. No i luks, moi drodzy. Tak mi się podoba. Dobrze, ekstra pensja. Drapiemy. Co my tu mamy? dwadzieścia sześć, siedemnaście, szesnaście i sześć. Mamy dwanaście, niedaleko. Tu też niedaleko. czternaście, niedaleko.
jedenaście, piętnaście i szesnaście. O się dzieje dzisiaj. Ja nie mogę. Jeszcze dychę nam dali. Czyli E kontrolne. Tak jest. No kurczę. Wygrana za wygraną. Dobra, jak odpowie żółta wersja. dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy i jedenaście. Łopanie. No magia na kanale normalnie. Piątka jest, a smakuje jak gówna. Dobrze, no to jak odpowie czerwona wersja. Ale mega pensja, no. Szok i niedowierzanie normalnie. czterdzieści dwa, czternaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden. No to dzisiaj mamy dzień. trzynaście, no chociaż patrząc teraz, to obawiam się o tą zdrapkę akurat. <laughs> Ale spokojnie, takie akcje się działy. Mega pensja czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć, tak, niestety nie ma. Szóstki nie ma, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden i pięć. Ach, tutaj już się zepsuło. Ale nie ma co. Idziemy drapać megalinię. No to pierwsze dwa symbole. To, co się tutaj odsłoni, mamy pióro i mamy gwiazdę. No, czy to będzie gwiazda odcinka? Zaraz będziemy wiedzieć. Pióro, gwiazda. Czy coś takiego tutaj gdzieś jest? Pióro, gwiazda. Pióro mamy. Bardzo dobrze. Gwiazdę też tu zauważyłem. Aż dziwne, że zauważyłem. Także drapiemy. Ok, chyba wszystko. Także przed nami kolejne dwa symbole. Liść i diament. Zobaczmy, mamy liść. O, bardzo ładnie. Tu jest diament. Mm, tu już nic, tu już nic, ale mamy diament i mamy tutaj coś. No niestety nic więcej.
Dobrze, kolejne dwa symbole. Podkowa i rower. Podkowa, rower zaliczone. Tu mamy kolejny rower, kolejną podkowę. Ach, jeszcze tylko piłka. To co, wiadomo czego nie będzie, tak? <laughs> Tak też można. Mm, dobra, tu już nic. Rower, podkowa. Podkowa, rower, podkowa. Rower i tu rowery dwa. Tralala. Ok, to może teraz z tej strony dwa symbole. Co mamy? Foto i sakwę. No, takie dosyć ładne symbole. Przeważnie sakwy jest sporo, ale nie jak potrzeba ją wydrapać. Mm, tu mamy jeszcze foto. Dobra, jest wszystko. Sakwy nie było żadnej. No, także stabilnie. Cytryna, ananas. Mamy ananasa tutaj, tu cytrynę. Tutaj nic, tutaj nic. Tu mamy cytrynę. Tu kolejną i tyle. Dobrze, kolejne dwa symbole. Łódź i popcorn. Także zobaczmy, co nam tu dają. Łódź i popcorn jest łódź, dobrze. Łódź i popcorn jest tutaj. Łódź, tu nie ma nic. Tu jest łódź. I tyle. Mhm. Chyba tak. Klucz i arbuz. A tak sobie myślałem, czy dadzą ten arbuz, bo w kilku miejscach go widziałem. No i dali. Dobra, to mamy. Hmm, tu mamy klucze dwa. I tu gdzieś był arbuz i kolejne dwa klucze. No, rozkręca się, jak mawia klasyk. Klapki słońce. Z góry nie ma nic. Tu nie ma nic. Tutaj też nie. Klapki słońce. Słońce jest. I tu są klapki po jednym symbolu, ale, ale zawsze. Dobra, kolejne dwa to szminka i moneta. O, monety też się gdzieś tutaj pojawiały. Dobrze, dobrze, dobrze. Szminka jest tutaj. O, tu mamy monetki. Tu kolejna. Tutaj też dwie. O, fajnie to zaczyna wyglądać. No, byle tylko się coś trafiło, żeby dołożyć jeszcze do puli.
Kłódka kokos. Kłódka. Tutaj. Tu kolejna. No to chyba piłki nie będzie, tak jak mówiłem, bo druga linia by się utworzyła, a to już jest za dużo, żeby wygrać. Mhm. Tu mamy kłódkę i tyle. Dobra. To może tutaj jeszcze dwa. Zegar i winogrono. Chyba nie widziałem takich symboli. Zegar, winogrono, chociaż nie winogrono jest. To była jeszcze kłódka. Dobra. Teraz tak, Biedronka prezent. Biedronka jest, Biedronka jest. Tutaj o, z prezentem w jednej linii, tu kolejna, tu prezent. No, dobra. No to zostaje raz, dwa, trzy, cztery symbole. To zróbmy auto i naszyjnik. Auto tutaj, naszyjnik tutaj, auto i naszyjnik. Moi drodzy, jest linia, to dzisiaj będzie plus. Z tego, co moja matematyka tu pokazuje. Rewelacja. No kurde, jaki odcinek, patrzcie, nie? Jak wchodzi to wszystko. Auto. Tu mamy kolejne auto. Tu klapki były, a są niezdrapane. Dobrze, standardowo auto. I to będzie wszystko. No to zostają dwa symbole jeszcze. Żółw i lody. Lodów chyba nie było, ale żółw gdzieś jest. Tak, tu jest jeden. Tu jest kolejny. Tu jest kolejny. Tu jest kolejny. Piłki nie było. Tutaj korony. Korony nie było. Dobra, sprawdzamy co w bonusie. Mamy portfel. Dwunastka szczęśliwa, ale jak bardzo. Dwie dyszki. Nie pogardzę, naprawdę. <laughs> Dobrze, robimy podsumowanie. No, także tak jak mówiłem, jak wchodzi to wszystko, no może prawie, ale większość zdrapek jest wygrana. I mamy tak, dwadzieścia złotych w megaliniach, mamy trzydzieści złotych w bajecznej kasie, no to jest naprawdę unikat, czyli tu jest już pięć dyszek, tu mamy dyszkę w gorączce złota, czyli sześćdziesiąt, tu mamy dyszkę, czyli siedemdziesiąt, tu mamy piętnaście, osiemdziesiąt pięć i piątka dziewięćdziesiąt, wkład był siedemdziesiąt siedem. No, także niedziela naprawdę e, sympatyczna. No, więc tym optymistycznym akcentem kończymy. Życzę Wam miłej właśnie niedzieli i widzimy się na kolejnych odcinkach w nowym tygodniu. Cześć!